Z Ewangelii według świętego Jana. Światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Zobaczcie, kochani, dzisiaj w Ewangelii mamy taką, można by powiedzieć, oczywistą oczywistość, że jest światłość, jest ciemność. U świętego Jana te kontrasty, których on używa w swojej Ewangelii, w swoim głoszeniu, w swojej dobrej nowinie o Jezusie, mają bardzo ważne znaczenie. Jakby chce święty Jan pokazać na podstawie właśnie tych kontrastów różnicę między nami a Panem Bogiem. Ale chciałbym zobaczyć dzisiaj ten tekst troszkę w innym kontekście, mianowicie mojej ciemności, tego, czego ja doświadczam w moim życiu. Że jest ta ciemność i ona jest częścią mojego życia tak naprawdę. Ja się często jej boję, wyrzekam się, uciekam od niej, ale ona jest częścią mojego życia, mojej codzienności i od niej nie da się uciec. I nie wiem sam do końca, czy o to chodzi. Nie mówię tu oczywiście o ciemności jako o grzechu, ale mówię o każdej sytuacji, która dla nas może się wydawać trudna, może się wydawać nie do przejścia. I zobaczcie, dzisiaj Jan mówi do nas, że światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnia. To znaczy, jeśli nawet jest w tobie odrobina nadziei, to Bóg jest w stanie rozświetlić każdy mrok twojego życia. Ale tu jeszcze jest jedna rzecz bardzo ważna. Mianowicie to, że Bóg, patrząc na twoje życie, nawet tam, gdzie jest ciemność, nawet tam, gdzie jest grzech, widzi światło. To znaczy widzi taki moment, który może całą tą ciemność twojego życia rozświetlić. I On robi wszystko, żeby tak się dokonało, żeby tak się stało.
Kochani, życzę Wam dzisiaj tego, żebyście mieli takie doświadczenie Bożej światłości, że ona wchodzi w Twoje życie, nawet jeśli cały dzień masz skopany, cały dzień masz trudny, wszędzie widzisz same porażki, to Bóg będzie chciał dać Ci choćby taki mały promyk w postaci, nie wiem, napotkanej osoby, jakiegoś przyjaciela, dobrego słowa, może coś Ci wyjdzie. I nie pozwólmy, żeby ta ciemność, która jest dookoła nas, ona przygasiła właśnie to światło. Żeby te nasze porażki, trudności, problemy, słabości nawet, żeby one zdominowały to, co jest światłem we mnie w konkretnym dniu mojego życia. Zachęcam Was dzisiaj do tego, abyście poodkrywali właśnie takie momenty dzisiejszego dnia, w których Bóg przychodzi do Was i rozświetla Wasz dzień. Błogosławię Wam, kochani, na dobrą niedzielę i do zobaczenia.